Antek.
Franek.
Emanuel. Adam. Igor.
Olek.
Jak wasze mamy pomagają wam w piłce nożnej i czy w ogóle pomagają?
Troszkę.
Nawet pomagają.
Pomagają.
No, gra ze mną na polu. Czasem wychodzimy na pole i sobie kopiemy w piłkę. Kibicuje mi.
Nic takiego.
Robi praktycznie wszystko, zawsze mnie zawozi. Czasami tata, ale mama więcej.
Wspiera mnie bardzo dobrze. Robi moja mama zdjęcia i potem pokazuje mi, no i mnie to cieszy.
Przypomina mi o meczach i treningach i przypomina też, żebym wszystko wziął.
Kibicuje i podpowiada i robi jeszcze dużo, dużo różnych rzeczy. Kibicuje.
Mówi mi, żebym dawał radę i żebym się nie poddawał.
Zawozi mnie na treningi i turnieje.
A jak mama wam kibicuje na meczach?
Słabo.
Dlaczego słabo?
Bo mało krzyczy.
No cichutko.
Kibicuje.
Kibicuje. A u ciebie?
No dobrze, ale nie krzyczy, tylko no robi zdjęcia i patrzy.
Trzyma za mnie kciuki, zawozi mnie na treningi.
Cieszy się, jak strzelamy gol.
Kibicuje mi tak, że mówi Kacper, dawaj Westowie.
Tak jak wszyscy.
Co robicie, jak na przykład wygracie mecz?
Na przykład jedziemy na lody.
Czego chciałbyś życzyć swojej mamie?
Zdrowia, szczęścia i radości. Szczęścia, uśmiechu, radości. Dużo zdrowia, szczęścia i radości.
Dużo zdrowia, jak najwięcej prezentów.
Dużo zdrowia i pomyślności.
Dużo zdrowia, miłości i wszystkiego co najlepsze.
Miłych dni i dużo prezentów.
Dużo szczęścia, pomyślności i niepołamanych kości.
Żeby nam dużo kibicowała. Wszystkiego najlepszego.
Dużo szczęścia i miłości.
Tylko jeden.